Witam serdecznie. W tym wideo opowiem o tym, jak sprawdzić poziom magnezu, żeby rzeczywiście określić, czy mamy niedobór magnezu, czy też nie, dlaczego badanie krwi jest niewystarczające, jakie są prawdziwe przyczyny niedoboru magnezu i jak poprawić jego poziom. Zapraszam Cię serdecznie do przesłuchania tego wideo. Przede wszystkim musimy zacząć od tej bardzo ważnej informacji, że większość z nas bada sobie poziom magnezu we krwi, jednak musimy wiedzieć, że zawartość magnezu we krwi odnosi się do jednego procenta całej puli magnezu w naszym organizmie. Pozostałe dziewięćdziesiąt dziewięć procent znajduje się w tkankach miękkich i w kościach oraz zębach, co oznacza, że badanie krwi jest badaniem niemiarodajnym, żeby określić poziom magnezu. Dlatego też my w klinice w Oslo decydujemy się na badanie spektrofotometryczne, które pomaga nam w określeniu badania poziomu magnezu w komórce. Takie badania bez problemu możemy wykonać również w Polsce i tutaj tak właśnie prezentuje się bardzo często wynik magnezu. Wiele osób jest zaskoczone, że ma niedobór magnezu, mimo tego, że na przykład właśnie badania krwi wykazują, że cały czas jest on prawidłowy, a cały czas zmagają się z objawami niedoborów magnezu, takie jak chociażby skurcze, czy też właśnie drganie powieki. Często pacjenci słyszymy to, że suplementują magnez, a mimo to jest niedobór w komórce i są bardzo mocno zaskoczeni. I żeby zrozumieć, jak funkcjonuje magnez, jak on się przyswaja i dlaczego mamy niedobór, musimy mieć też wiedzę na ten temat, że magnez odpowiada nie tylko za prawidłową kurczliwość mięśni, czyli jego niedobór nie będzie powodować tylko i wyłącznie skurczów, czy też drganie powieki, ale magnez bierze udział w bardzo wielu reakcjach w naszym organizmie. I jeżeli czujesz się permanentnie zmęczona, masz brak energii, to pamiętajmy o tym, że magnez bierze udział w szlakach metabolicznych produkcji A T P, czyli naszej podstawowej waluty energetycznej. Bez prawidłowego poziomu magnezu nie jesteśmy w stanie produkować efektywnie energii i będziemy po prostu zmęczeni. Co ważne, o czym często nie pamiętamy, to to, że magnez bierze udział również w regulacji naszej odporności. Wiele osób suplementuje dzisiaj duże dawki witaminy D trzy, ale zapominając o prawidłowym poziomie magnezu, witamina ta nie może dobrze wchłaniać się i nie będzie aktywowana, co z kolei będzie obniżać naszą odporność. Czyli jeżeli suplementujesz regularnie witaminę D trzy, a mimo to masz problemy z odpornością, może być tak, że właśnie to magnez jest pierwiastkiem, którego w bardzo dużym masz niedoborze, co często widzę u moich pacjentów. Kolejny objaw to jest bezsenność. Bardzo duży problem w dzisiejszych czasach. Musimy pamiętać o tym, że melatonina, hormon snu, jest regulowana przez magnez i magnez jest niezbędny do tego, żeby aktywować ten hormon, jak i również wiele innych.
Również uczucie niepokoju czy lęku często jest spowodowane po prostu niedoborem magnezu, ale na poziomie komórkowym. Więc pamiętajmy o tym, że dobrej jakości magnez, dobrze przyswajalny, podawany w dobrej formie, będzie dla nas bardzo, bardzo pomocny. Również osoby, które zmagają się z nadciśnieniem czy kołataniem serca, często problemem jest właśnie niedobór magnezu. Decydujemy się zbyt szybko na zastosowanie farmakoterapii i niestety musimy wiedzieć, że często ta farmakoterapia na nadciśnienie wcale nie jest w stanie rozwiązać nam problem, ponieważ zaburza ona chociażby wchłanianie wtórne potasu czy też magnezu, czyli nasila tak naprawdę główną przyczynę. A uzupełnienie magnezu wraz z zaopiekowaniem prawdziwej przyczyny niedoboru magnezu, o której powiem za chwileczkę, może okazać się strzałem w dziesiątkę. Również bóle głowy, migreny, czy też właśnie bardzo mocne objawy związane z P M S M, czyli miesiączką, mogą być przyczyną spowodowane tym, że jest niedobór magnezu bądź za zbyt niski jego poziom. Również zaparcia, problemy z układem pokarmowym, insulinooporność, stan przedcukrzycowy, problemy z redukcją wagi. Pamiętajmy, że magnez reguluje również pracę insuliny, jej działanie na poziomie komórkowym, aktywuje wprowadzenie insuliny do komórki, dzięki czemu połączenie z receptorem dokładnie, a dzięki czemu wchodzi do komórki wartość odżywcza, energia i, i czujemy się o wiele bardziej nasyceni. Więc osoby, które mają wtórny niedobór magnezu, ponieważ na przykład spożywają złą dietę, mają też problem z insulinoopornością, również dlatego, że poziom magnezu jest niski. I przechodząc do przyczyny, jeżeli chcemy rozwiązać nasze niedobory, rozwiązać nasze przyczyny i zaopiekować się tą prawdziwe źródło problemu, to powinniśmy zwrócić uwagę na te trzy elementy, jeśli chodzi o magnez. Przede wszystkim pierwszy problem, który bardzo często widzę, spotykam się w klinice, to to, że pacjenci suplementują magnez, ale w złej formie. Musimy pamiętać, że mamy różne typy magnezu i różne formy magnezu. My przetestowaliśmy wszystko z rynku norweskiego, również rynek zagraniczny i w naszych takich badaniach praktycznych, które realizujemy w klinice, badamy pacjentów na poziomie właśnie komórkowym, zastosowaliśmy różnego rodzaju suplementację i patrzymy, jak ona działa. Zauważyliśmy, że stosowanie magnezu w formie tabletek jest najgorszym wyborem i bardzo często ten właśnie, ta właśnie forma magnezu jest, zawiera magnez, tlenek magnezu w formie tlenku magnezu, którego przyswajalność jest bardzo, bardzo niska. Dlatego też wiele osób zmaga się z problemem. Również jak przeczytacie sobie etykietę, to często te tabletki w różnej postaci zawierają bardzo dużo dodatków, które nie są dla nas obojętne, które często mają mikro ilości metali ciężkich, barwniki, jakieś tam utwardzacze, które odkładają się w naszym organizmie. Jest to coś, co na pewno nam nie, nie przynosi korzyści, a wręcz może bardziej zaszkodzić. Również tutaj obserwuje się, że stosowanie formy magnezu w formie tlenku magnezu i w tabletkach zaburza wchłanianie żelaza, czyli tak naprawdę pogłębia nasz problem anemii, niskiego poziomu energii. Także pierwszą przyczyną niedoboru magnezu jest to nie, że nie suplementujemy, tylko suplementujemy w złej formie. Najczęściej jest to tabletka i jest to zła, zły typ magnezu.
My z klinice stosujemy tylko i wyłącznie formę płynną, przetestowaliśmy również kapsułki i, i formę w proszku i najbardziej sprawdza nam się forma płynna, ponieważ właśnie druga przyczyna. Druga przyczyna jest to zaburzenie pracy układu pokarmowego. Wiele naszych pacjentów zmaga się z problemami układu pokarmowego, co oznacza, że mamy zaburzone trawienie i w tym też zaburzone wchłanianie, więc nawet najlepsza suplementacja nie jest w stanie się wchłonąć prawidłowo, jeżeli układ pokarmowy nie działa. Jeśli chodzi o magnez, prawidłowa praca żołądka jest tutaj niezbędna do tego, żeby wchłaniać magnez, więc tutaj musimy zaopiekować również tą przyczynę, dlatego dziewięćdziesiąt procent naszych pacjentów zaczyna od poprawy układu pokarmowego, po to, żeby zarówno dieta, jak i suplementacja miała szansę zadziałać. I, I tutaj, jeżeli zmagasz się z przelewaniem, wzdęciami, refluksem, były brane jakieś leki, inhibitory pompy protonowej, leki na zgagę, leki na wzdęcia, problemy są z układem pokarmowym, zaparcia bądź biegunki, to na pewno jest problem właśnie z przyswajalnością między innymi magnezu. A magnez jest królem pierwiastków, więc on bardzo, bardzo mocno reguluje nam pracę całego organizmu. No i kolejną przyczyną niedoboru magnezu to nie jest wcale picie kawy, tylko to ciasteczko do kawy, czyli właśnie nadmiar węglowodanów w diecie. Jeżeli pozwalamy sobie na duże ilości słodyczy, przekąsek, ale również i owoców, czy też napoje, czasami mamy taką ukryte źródło węglowodanów prostych, również często decydujemy się nawet na te węglowodany w formie bardziej złożonej, ale ilość węglowodanów jest znacznie przekraczająca nasze zapotrzebowanie, gdyż dzisiaj nie ruszamy się tak dużo, nie jesteśmy tak aktywni fizycznie, mamy większej ilości pracę siedzącą i stresujemy się bardzo mocno, więc zapotrzebowanie na magnez jest ogromne. Magnez jest wykorzystywany podczas metabolizowania węglowodanów. Insulina bardzo mocno wymaga magnezu do jej regulacji, więc wszystkie osoby, które mają problem z nadmiernym stresem, wysokim kortyzolem, który aktywuje glukozę, mają problem z podjadaniem, ciągłą ochotą na przekąski, to insulinooporność, zaburzenia hormonalne będą też przyczyną właśnie wtórnej, wtórnie powodować, że ten magnez będzie w niskim poziomie i cały czas zapotrzebowanie na magnez będzie wysokie. Więc tutaj to, co mogę najbardziej polecić, to formę magnezu w formie płynnej. My stosujemy tylko i wyłącznie magnez w formie płynnej w, z firmy Pure Nordic, która jest produkowana w Norwegii z wyłącznie, tylko i wyłącznie naturalnych składników. I ta formuła zawiera aż pięć form magnezu w jak najlepszej przyswajalności. Jest to magnez elementarny, dzięki czemu może wchłonąć się bardzo szybko. Zalecamy stosowanie magnezu pod język, dzięki czemu wszystkie osoby, które mają problem z układem pokarmowym, mają większe szanse na jego wchłanianie. Dodatkowo w tym magnezie znajduje się witamina B sześć w formie aktywnej metabolicznie. Jest to forma płynna, czyli forma, która nam się najlepiej sprawdza. Przetestowaliśmy wszystkie dostępne suplementy na rynku skandynawskim. Również zawiera Zawiera, zawarta ta, form, ta formuła zawiera taurynę, czyli aminokwas, który pomaga nam transportować magnez do komórki i sprzyja utrzymaniu magnezu w komórce. A jeśli chodzi o rozpuszczalnik, to używamy tutaj olej M C T, który bardzo fajnie wpływa na mitochondria, czyli tam, gdzie produkujemy energię. Ale żeby rozwiązać przyczynę, bo taki jest cel Pure Nordic, żeby holistycznie podchodzić do wszystkich pacjentów i zwrócić uwagę na właśnie szukanie przyczyny, to u dziewięćdziesięciu procent naszych pacjentów zawsze zaczynamy od formuły poprawiającej trawienie, Digestive Support, ponieważ większość z nas dzisiaj ma bardzo duży problem z układem pokarmowym. siedemdziesiąt procent osób ma objawy typu wzdęcia, przelewania, zgagę, czy też zaparcia, biegunki, nieregularne wypróżnienia. Też część osób wcale nie ma objawów układu pokarmowego, ale ma problem z neuroprzekaźnikami, depresją, niskie samopoczucie, problemy hormonalne. I to wszystko również jest spowodowane zaburzonym trawieniem, funkcją trawienia i detoksykacji. Formuła na trawienie pomaga nam poprawić pracę całego układu pokarmowego, dzięki czemu lepiej przyswajamy, wchłaniamy, mamy lepszy biosom, lepiej pracuje nasz żołądek, wątroba, trzustka i również nasze jelita. Więc tutaj ta formuła jest bardzo mocno kompleksowa, działa pleiotropowo na, wiele, na wielu płaszczyznach, dzięki czemu możemy poprawić i usprawnić pracę układu pokarmowego. No i drugim elementem, który bardzo często polecamy dla osób, które zmagają się z nadmiernym apetytem, insulinoopornością, zaburzeniami hormonalnymi, również problemy z miesiączką, takie typowe objawy skórne i rozregulowane hormony. Tutaj musimy zadbać o chrom, ponieważ jeżeli cały czas będziemy podjadać węglowodany, będziemy mieć ochotę nawet na tę zdrowszą formę węglowodanów, tak jak owoce, czy też pełnoziarniste ziarna, czy owsianki, chleb, to tutaj będziemy też niestety, ale indukować niedobór tego magnezu. No i oczywiście, jeżeli chcemy poprawić magnez, musimy zadbać o jego źródło w diecie, bo jeżeli usprawnimy to trawienie, to wszystko to, co spożywamy, będzie się o wiele lepiej wchłaniało, więc warto zadbać o zdrową dietę przeciwzapalną, która jest bogata w wartość odżywczą. Niestety jakość żywności spada, gleba jest coraz gorsza, stosujemy bardzo dużo pestycydów, ale też dodatków do żywności, przez co nasze zapotrzebowanie na minerały jest ogromne, więc suplementacja nie jest w dzisiejszych czasach już wyborem, jest koniecznością, jednak jest to również duże wyzwanie, ponieważ na rynku jest bardzo dużo suplementów, które często stosujemy bez większej wiedzy, nie mamy pojęcia, co tak naprawdę nasz organizm potrzebuje, no i jakościowo suplementy nie zawsze są dobre, nie zawsze są dobrze przebadane. Dlatego też my stworzyliśmy markę Pure Nordic, która odpowiada zapotrzebowaniom naszym pacjentom. Wykonujemy badanie spektrofotometryczne, dzięki czemu możemy zobaczyć, co dokładnie pacjenci potrzebują i na tej podstawie powstała cała seria suplementów uwzględniających korelację między pierwiastkami, czyli tak jak w przypadku magnezu, tak jak widzicie, nie mamy tylko i wyłącznie magnezu z dodatkiem witaminy B sześć, ale mamy też inne składowe, które aktywują ten magnez i zwracamy uwagę na najważniejsze czynniki potrzebne do tego, żeby ten magnez prawidłowo przyswajać.
Jeżeli chcecie się zapoznać z Pure Nordic, wypróbować formę magnezu w formie płynnej z, prosto z Norwegii, zapraszam Was serdecznie do naszego sklepu online. Jest to strona w w w kropka pure nordic kropka life ukośnik p l. Strona jest również w, w języku polskim. A wszystkie osoby, które chciałyby skonsultować swoje wyniki, macie może wyniki badań krwi, wyniki badań spektrofotometrycznych, na przykład badanie So/chek, czy też badanie pierwiastkowe włosa, zapraszamy Was serdecznie do tego, aby skorzystać z konsultacji online. Wszyscy nasi pacjenci, którzy chcą zdecydować się na suplementację Pure Nordic, mogą otrzymać taką konsultację gratis do pakietu zakupionych suplementów, które oczywiście ustalamy po odbytej konsultacji na podstawie tego, jakie macie wyniki, jakie macie problemy. Czyli wprost mówiąc, zakupujecie paczkę suplementów, do której jest konsultacja, ustalamy, jakie suplementy potrzebujecie w trakcie takiej konsultacji i wszystko jest do Was wysyłane bezpośrednio na podany adres. Zapraszam Was serdecznie do kontaktu, a jeżeli jesteście specjalistami, którzy stosują takie badania w swojej praktyce i szukają komplementarnej suplementacji dla swoich pacjentów, zapraszam Was serdecznie również do współpracy.